Jaka wyszła finalnie cena? W moim Mustangu zrobiłem dość dużo rzeczy, więc wszystko razem, a chciałem zrobić tak kompleksowo, za H-Pipe'a, za dolot, za program HD Customs, wymiana oleju razem z mieszanką od nich, ich autorską, która sprawia, że silnik jest cichszy i zwiększa się jego żywotność. Dodatkowo zrobiłem hamulce lepsze, sportowe, więc mam inne tarcze i klocki. Do tego jeszcze wymiana płynu chłodniczego, wszystkie filtry, na przykład między innymi kabinowy z aktywnym węglem, więc to są takie małe zmiany, które po prostu odczuwam teraz jako użytkownik. Dzięki temu na przykład z zewnątrz wszelkie zapachy w ogóle nie wchodzą do środka i nie chodzi tylko o oczyszczanie, ale ten filtr sprawia, że ja w ogóle nie czuję nic, co jest na zewnątrz. Rewelacja. No i wszystko razem, co zrobiłem u nich, to jest około 19-20 tysięcy złotych. Nie powiem Wam co do grosza, bo już sam nawet nie pamiętam. Mniej więcej 19-20 tysięcy złotych na dzień dzisiejszy. Wszystkie te zmiany, które zrobiłem, również końcówki układu wydechowego od MG Motorsport i również sekwencyjne kierunkowskazy, czyli teraz mi się trzy stopy świecą, więc takie małe wizualne i techniczne sprawy wyszły mnie około 20 tysięcy złotych.